Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam wszystkie baranki, lewki i strzelczyki, wszystkich przedstawicieli Trygonu Ognia. Horoskop tygodniowy, taki ekspresowy podgląd tygodniowy na tydzień od 10 do 16 lipca. Zobaczymy, co ciekawego idzie do Was, na co zwrócić szczególną uwagę, na co uważać. I tryb przyspieszony, tryb wakacyjny, czyli ten ekspresowy podgląd tygodniowy u Winajki w okresie wakacyjnym jest jeszcze bardziej ekspresowy niż dotychczas. Także co? Pamiętajcie oczywiście, że jest to przekaz ogólny, nie ze wszystkimi będzie rezonował, nie do wszystkich będzie pasował. Bierzcie tylko to, co pasuje, a te energie, które nie pasują, odrzucajcie. No i co? Nie gadamy, zaczynamy. Zaczynamy od zodiakalnego baranka. Baranek, mój cudowny, piękny baranek. Fajny przed Wami tydzień. Tydzień takiego, wiecie, który poprawi Wam nastrój, tak? Tydzień nadziei. Na Waszym niebie zajaśnieje, zaiskrzy taka gwiazdka nadziei i warto, żebyście poszli, tak? W kierunku tej właśnie nadziei. Możecie w tym tygodniu, drogie baraneczki, poczuć taki przypływ motywacji, dobrego nastroju, chęci do działania. Jeżeli jakiś baranek do tej pory miał troszkę pod górkę w swoim życiu, czy to osobistym, czy to zawodowym, czy to miłosnym, prawda? No to troszkę z górki w tym tygodniu, troszkę z górki, tylko pamiętajcie, gwiazda to jest taka energia, której warto pomóc. Ona sama nam nie spadnie z tego z nieba, trzeba na nią albo pójść, albo czasami dosłownie wziąć jakiś, nie wiem, czerpak na motyle, czerpak, siatkę na motyle, czerpak, ale wymyśliłam, jakieś siatkę na motyle i złapać tą gwiazdę, żeby po prostu jej pomóc, tak? Ten wszechświat chce Wam tutaj dać dużo takich pozytywnych energii, tak? Światełko w tunelu, światełko w tunelu, kochani, troszkę z górki w Waszym życiu teraz. Taka malutka iskierka i postawcie w tym tygodniu baraneczki na swoje, na siebie, na swój własny rozwój. I przechodzimy szybciutko do pracy, bo właśnie ten własny rozwój pokazuje mi się zwłaszcza w pracy, tak? Mamy tutaj tego króla buław, który jest mocno Waszą taką energią i to pokazuje, że ten tydzień to jest bardzo dobry moment na jakieś inwestycje w coś dla siebie. Więc możecie zainwestować właśnie w jakiś własny rozwój, w rozwijanie swoich umiejętności, podnoszenie kwalifikacji. Możecie zainwestować tak stricte dla siebie, kupić sobie jakieś ładne ubranie, jakieś nowe buty, prawda? Warto w tym tygodniu, ale też takie grubsze sprawy typu na przykład baranek może w tym tygodniu pomyśleć o założeniu własnej firmy. Jeden baranek wpadnie na ten pomysł, drugi baranek, być może ten pomysł już rozwija się w jego głowie od dłuższego czasu i ten tydzień poświęci już na tworzenie jakichś biznesplanów, prawda? Takie pierwsze kroki w tym kierunku, nie? Tak ambitnie, bardzo ambitnie baranku w tym tygodniu, jeśli chodzi o pracę.
Może jakiś baranek ma aspiracje na stanowisko kierownicze, co? To jeżeli jest jakiś taki baranek, który tak sobie gdzieś tam w głowie po cichutku myśli, czy by gdzieś tam się nie wepchnąć, <laughs> w cudzysłowie oczywiście wepchnąć na takie stanowisko, może warto zaryzykować i wziąć udział w jakimś, prawda, nie wiem, w rekrutacji czy jakimś konkursie, może gdzieś jest jakiś konkurs właśnie na stanowisko kierownicze, także w ten sposób. Fajnie, fajny taki rozwój, inwestycja w siebie. I teraz baraneczki, pamiętajcie, że plany planami, tak? Realizacja siebie, realizacją siebie, tylko no co tu dużo mówić, tutaj z tą dziesiątką buław, no kurczę, bez pracy nie ma kołaczy, może po prostu to wszystko wymagać od Was dosyć ciężkiej pracy, dosyć takiej dociążającej pracy, będzie dużo do zrobienia, dużo do ogarnięcia, tak? Troszkę ten nadmiar obowiązków w związku z rozwojem własnym, no niestety, jedno z drugim, prawda? Albo to, albo to, także trzeba będzie się troszeczkę przyłożyć, troszkę popracować, być może nawet nadwyrężyć, ale mam wrażenie, że tutaj z tą energią gwiazdy, jeśli się przyłożycie, no to na pewno tutaj to fajnie zaowocuje właśnie dla Was. Także tutaj baraneczki, może być ciężko, jeśli chodzi o te takie inwestycje w siebie i tak dalej, ale ja tutaj widzę, że ambicja Wam nie pozwoli się poddać w połowie drogi. Także super, super, inwestujcie, pracujcie właśnie i spełniajcie marzenia. Dobra, i przechodzimy, kochani, do miłości. <laughs> Ktoś tu się wycofuje. Ktoś tu się wycofuje dosłownie z półświatka miłostek, randek, flirtów, romansów i tak dalej. I tutaj raczej teraz pierwsza historia dotyczy właśnie singli, tak? Tu mam informację, moi drodzy, że baranek nie ma po prostu czasu na miłostki, zamyka się w domu, pracuje nad czymś albo po prostu najzwyczajniej w świecie stwierdza, że musi się zastanowić nad tym wszystkim, musi zobaczyć, czy chce związku, czy woli jednak być singlem. Baranek się po prostu zamyka, nie ma mnie, nie dzwonić, nie pisać, jestem na trybie samolotowym, tak? Lub w drugą stronę baranki możecie mieć taką osobę, która nagle się wycofa z jakiejś relacji, tak? Bo tu jakaś znajomość się rozwijała, a ta osoba się wycofuje. Może to być jakaś zodiakalna panna, mogą być zodiakalne bliźnięta, no i tak troszeczkę, wiecie, ta wycofana osoba może zbić z tropu tego miłosnego, prawda? I w związkach, właśnie w związkach troszkę obaw, troszkę też niepewności, odrobinka taki strach o przyszłość relacji, bo tu właśnie ktoś się wycofuje, albo baranek się wycofuje, albo partner, partnerka baranka się wycofuje. Ale wiecie co, ja to czuję na tej zasadzie, że ta osoba po prostu potrzebuje troszkę takiego czasu dla siebie. Ta osoba może ma jakiś tam problem, niekoniecznie związany z relacją, po prostu musi na chwilkę pobyć sama. Wiecie, czasami są takie sytuacje i pamiętajmy, że w związkach, nawet takich naprawdę długoletnich, naprawdę szczęśliwych związkach czasami Taka przestrzeń osobista jest bardzo potrzebna, ten taki margines prywatności i wiecie, jeśli macie obawy, po prostu zapytajcie, czy wszystko jest w porządku. Jeśli ten partner, partnerka Was zapewni, że wszystko jest w porządku, to ja tutaj czuję, że po prostu ma taki tydzień ta osoba i sobie chce po prostu chwilę pobyć sama, pomyśleć, podumać, pokontemplować. Wiecie, jak to jest. Czasami każdemu potrzebne właśnie kilka takich dni, nie? Także nie ma się tutaj raczej o co martwić. Dobrze, baraneczki, no to co? Zobaczmy jeszcze aniołka, złoty kluczyk. Cóż tam radzi, cóż podpowiada? Odważ się zdobywać nowe doświadczenia. No właśnie, pewnie, że tak. Tak jak mówię, jeśli baranek chce rozwijać swoje umiejętności, jeśli chce zrobić coś dla siebie, założyć nową firmę, jakieś nowe kierownicze stanowiska lub po prostu jakieś inne nowe stanowisko, no to kurczę, pełna odwaga, na pełnym takim bucie, na pełnym gazie, z odwagą, z chęcią, bo tutaj ta gwiazda naprawdę pokazuje, moi drodzy, że wszystko jest do zrobienia i wszystko jest do spełnienia. I tego Wam oczywiście, baraneczki moje cudowne, życzę. Pięknego, wspaniałego tygodnia, odwagi, odwagi, bierzcie się. <laughs> Bierzcie się, wspaniałego tygodnia, pozytywnej energii, a ja przechodzę do kolejnego znaku. Lewcie, lewcie, lewki, lwice i lwiątka. Ten tydzień wreszcie możecie zwolnić. <laughs> Wreszcie możecie zwolnić, nie ma potrzeby, żebyście pędzili, gonili, nie wiem, ścigali się ciągle w wyścigu szczurów, w wyścigu życia i w ogóle pędzie takim, prawda? Z tego co pamiętam, ostatnio Wasze przekazy były dosyć szybkie, szybko się dużo działo, no i w tym tygodniu wreszcie mamy taką informację od Wszechświata, że lew może wreszcie troszeczkę zwolnić tempo swojego życia i bardzo fajnie, tak? I leweczki, jeśli gdzieś się wybieracie, nawet jeśli się nie wybieracie, zwróćcie uwagę na auta. Wiecie, auta, mandaty i warsztaty. Tutaj warto uważać na to. Przeglądy samochodów, wiecie, tam podnieść czasami tą maskę, zobaczyć, czy tam wszystkie te oleje, płyny i tak dalej są. Nie pędzić, prawda, przede wszystkim zwolnić troszeczkę, pamiętać, gdzie jest hamulec, bo policja lubi wyglądać takich małych wariatków drogowych. No i jeśli jakieś tam drobne usterki, warto, prawda, do jakiegoś warsztatu, tylko tutaj maleńkie ostrzeżenie, żebyście nie trafili na jakiegoś partacza, więc raczej tak starajcie się do sprawdzonego warsztatu, do takiego sprawdzonego, naprawdę poleconego mechanika się udać. No i dobra, i lewki, lewki. I właśnie możecie zwolnić, jeśli chodzi tutaj o tą pracę, to mi się pokazuje, że lew w tym tygodniu nikomu i niczego absolutnie nie musi udowadniać. Tak, bo lew zna swoją wartość, lew osiągnął już odpowiednie stanowisko w swoim, prawda, zawodowym życiu. I takie tutaj pokazuje mi się zrozumienie, drogie lewki, że jesteście w odpowiednim miejscu, na odpowiednim stanowisku, w odpowiednim czasie. Wszystko jest ogólnie w tym tygodniu tak dobrze rozplanowane, zaplanowane, wszystkie zadania do wykonania, prawda?
czy nawet wydatki i póki co na ten tydzień nie potrzebujecie więcej i nikomu nie musicie niczego udowadniać. Także tutaj jest taka pełna satysfakcja z tego, co lew ma, więc tutaj raczej nie ma powodów do zmartwień. I lewki, nawet jeżeli komuś coś udowodni, to tylko raczej sobie, tak? Tylko raczej sobie i w takich sytuacjach, kiedy coś pójdzie nie tak, nie? Bo tutaj ta szóstka buław nam się troszeczkę odwróciła, stanęła nam na głowie, więc mogą być takie sytuacje, kiedy spotkają Was jakieś drobne zawodowe porażki, nie wiem, może rekrutacja zostanie Wasza odrzucona, Wasze CV, prawda, podanie, może jakieś tutaj zadanie będzie źle wykonane, jakaś reprymenda też od szefa, że miało być dobrze, ale okazało się źle. Ale jeśli nawet pojawiają się te drobne porażki, to tu jest pokazane, że lew w mgnieniu oka podnosi się z tego, staje na nogi i tak jakby przetransformutował tą porażkę w taką siłę napędową do dalszego działania, tak? Więc z jednej strony wchodzicie właśnie w tą energię, okej, stało się, no trudno, naprawiam błędy i idę dalej, a z drugiej strony to jest taka porada, sugestia od kart, że jeżeli spotkają właśnie jakieś drobne porażki takie zawodowo-finansowe, to nie ma się co załamywać, tylko po prostu potraktować to nie jako klęskę, tylko jako właściwie pas startowy, nie? <laughs> Nowy pas startowy. Więc tutaj bądźcie na takie ewentualności przygotowani, moje drogie lewki. Ale lew się nie podda, ja to wiem. I miłość. No, lewki, mamy dużo ludzi. I u Was bardzo często tych ludzi jak mrówków. Dużo ludzi, trochę za dużo nawet bym powiedziała, więc nie chcę nic mówić, ale być może u niektórych z Was pojawiają się w tym tygodniu trójkątne sytuacje. I powiem tak, raczej na poziomie emocjonalnym, intelektualnym ta sytuacja trójkątna mi się pokazuje. Nie ma tutaj takiego, wiecie, fizycznego zbliżenia, powiem to dosłownie. Raczej ktoś jest kimś zafascynowany właśnie pod tym względem takim emocjonalnym, takim intelektualnym również. Więc tutaj uważajcie, jeśli takie sytuacje się pojawiają, żeby to nie poszło troszeczkę dalej, nie? <laughs> Taka fascynacja jakąś osobą się mi tutaj pokazuje. Także troszkę uważajcie na to. Lewki single idą w ludzi w tym tygodniu. Idą w ludzi w tym tygodniu, ten tempo życia zawodowego właśnie troszeczkę spowalnia w tym tygodniu i lew idzie w ludzi, idzie na spotkania z przyjaciółmi, ze znajomymi. Lew spotyka się z wieloma ludźmi, ale bez poszukiwania właśnie wrażeń miłosnych, raczej koleżeńskie, tak? Będą tutaj lewka interesować lub w drugą stronę, pamiętajcie, odwracamy tę energię przy czytaniach ogólnych. Może być taka sytuacja, że Lew będzie zainteresowany jakąś osobą, ale ta osoba dosłownie ze startu poinformuje Was, że nic więcej, tylko przyjaźń, tylko koleżeństwo, tak? Takie mogą być sytuacje. W związkach z kolei, no to tu jest bardzo fajne energie, które pokazują, że współpraca, dogadywanie się, taka wzajemne wsparcie, takie praca nad związkiem, dużo wkładów w ten związek, czy to właśnie takiego, wiecie, solidnego, konkretnych wkładów, czy takich właśnie wkładów związanych właśnie z sprawianiem sobie niespodzianek, sprawianiem sobie radości, spotykania się z innymi ludźmi, wychodzenie wspólnie do kina i tak dalej. Więc taka fajna, fajna współpraca, która może Was do siebie zbliżyć. Także tak, lewki, <laughs> nie ma źle, nie ma źle, możecie zwolnić i dacie radę. Dobra, zobaczmy jeszcze aniołeczka to. Złoty kluczyk, rada. Zrelaksuj się. No właśnie, to co Winajka mówiła, że lew może zwolnić, może sobie odpocząć wreszcie w tym tygodniu, nie musi pędzić, wystarczy po prostu znaleźć troszeczkę czasu na relaks, na odpoczynek. No ja wiem, że niektórzy będą jeszcze zagonieni, prawda, bo czasami no nie mamy niestety wyjścia, ale nawet w tym całym pędzie waszego życia postarajcie się, chociażby właśnie na tą tutaj, jak pokazana jest ta kąpiel z pianką, z bąbelkami. Czemu nie? <laughs> Chociaż na chwilkę, chociaż na pół godzinki zrelaksować się. Dobrze, lewciunie moje kochane, życzę Wam pięknego, wspaniałego tygodnia, pozytywnej energii na cały tydzień. Widzimy się, słyszymy niebawem, a ja teraz przechodzę do kolejnego znaku. Strzelczyki moje piękne, cudowne, wspaniałe. Kochani, w tym tygodniu warto, żebyście odpuścili pewne sprawy z przeszłości, odpuścili sprawy, które Was zatrzymują, które Was blokują, których nie potraficie puścić. Trzymacie się kurczowe, bo Wam się wydaje, że to jest Wasza strefa komfortu. Mówię, że Wam się wydaje, bo to nie jest Wasza strefa komfortu, to jest Wasza strefa, w której jesteście zamknięci, która przeszkadza Wam pójść dalej, która Was po prostu blokuje. I ja nie wiem, czego Wy się trzymacie. Czy Wy się trzymacie jakiejś pracy, w której pracujecie od jakiegoś czasu, czy Wy się trzymacie jakiegoś związku, czy czego tam, prawda? Ale warto, żebyście w tym tygodniu po prostu odpuścili. No, bo jeśli odpuścicie, moi drodzy, no to szansa na rozpoczęcie jakiegoś lepszego, zdrowszego, nie? Takiego zdrowszego etapu w Waszym życiu jest bardzo duża. I właśnie ta szansa pojawia się tylko i wyłącznie w momencie, kiedy strzelczyk sobie po prostu odpuści i pozwoli odejść temu, czego się bardzo kurczowo trzyma. Może to być jakiś człowiek, może to być jakiś związek, może to być, prawda, jakaś sytuacja, coś, co po prostu strzelczyk mocno i usilnie trzyma w swoim życiu i nie chce puścić. Takie wiecie, gdzie dacie czasami dziecku cukierka i ktoś komuś i temu dziecku chcemy zabrać to tego cukierka, to to dziecko krzyczy, wrzeszczy, płacze i jeszcze ściska jeszcze mocniej. Nie ściskać, puścić, oddać. <laughs> Taka rada dla Was, moje drogie strzelczyki. Wyjść ze strefy jakiegoś komfortu. Ale to jest, tutaj mamy taką energię sprzyjającą właśnie wychodzeniu z tej strefy, więc myślę, że powinno się udać. I uwaga na wydatki w tym tygodniu, strzelczyki. Nie wydawajcie, nie hulajcie na lewo i prawo. No, troszeczkę tutaj uważajcie, bo szybciutko się może rozejść wypłata. Także tutaj rada i sugestia od kart. Strzelczyki, praca.
Przed Wami stoi niejedna szansa w tym tygodniu, z takim no otworem ogromnym, niejedna oferta, niejedna szansa, niejedna propozycja. Tylko wiecie co, uważajcie, żeby nie podejmować decyzji, nie brać jakiejś oferty w pośpiechu, tak? W pośpiechu, bo może się okazać ta oferta o wiele gorsza niż jest przedstawiona na ogłoszeniu. Bardzo często niestety tak bywa. Lub może się okazać, że po prostu nie dacie rady udźwignąć, tak? Nie dacie rady udźwignąć tej oferty, tak? Tych obowiązków. Tutaj Strzelczyki, ten przekaz jest taki, że Wy po prostu w tym tygodniu możecie mieć bardzo wiele możliwości w tym tygodniu, ale wiecie, co nagle, to wiecie po kim czy tam po czym, więc uważajcie, uważajcie na pośpiech, uważajcie na podejmowanie pochopnych decyzji i tak bardziej praca z faktami by się tutaj przydała, bo tutaj mi się pokazują te oferty, które wyglądają wspaniale. Tu mi się pokazują oferty, które no tak są pięknie napisane, że po prostu od razu rzucać wszystko, iść. Troszkę uważajcie, troszkę uważajcie. Lepiej się zatrzymać nad każdą ofertą, dokładnie przeczytać, bo mi się tu coś nie podoba po prostu. Coś mi się nie podoba i jeśli decyzja podjęcia, to może odłożyć na następny tydzień, a jeśli naprawdę przefiltrować, dosłownie przeblendować informacje na temat danej firmy. Także tutaj taka malutka przestroga. Miłość. I właśnie, tutaj jest miłość, której właściwie miłość, kochani, ciężar przeszłości. No, chyba tego Strzelczyk nie potrafi puścić tutaj. Ciężar przeszłości, który snuje się za Wami, drogie Strzelczyki. I teraz tak, mogą to być stare problemy w związku, które ciągle są nierozwiązane, które od czasu do czasu wracają, te takie potworki, nie? Z szafy. Może to być, wiecie co, partner właśnie, który ciągle wraca do jakichś tam drobnych usterek czy błędów, jakie ktoś popełnił. Może to być, kochani, taki wciąż, kurczę, dlaczego, z jakiegoś powodu mi to przyszło do głowy, wciąż obecny ex waszego partnera bądź partnerki, tak? Lub wasz ex, który ciągle wraca, który ciągle rzutuje na waszą relację, nie wiem, może gdzieś są jakieś dzieci z poprzedniego małżeństwa, prawda? Więc tutaj taki ciężar właśnie jakiejś przyszłości, który przeszkadza rozwijać się danej relacji, który dociąża, obciąża i warto by było po prostu jakoś się od tego odciąć, tak? Spróbować się odciąć. Czasami są sytuacje, wiadomo, jak są dzieci jakieś z poprzedniego związku, no to troszkę trudno, ale Ale właśnie, dziećmi się trzeba zająć, ale czy tym eksowym, eksową, no to chyba niekoniecznie, nie? No, także taka, tutaj prawie aż krzyczałam, przepraszam. <laughs> No, także tutaj na to zwróćcie uwagę. Wiecie, tu też jest taka informacja dla mnie, że może partner, partnerka ciągle porównuje Was do swojego eksa, eksowej, może strzelczyk ciągle porównuje i ciężko temu partnerowi, także warto wziąć pod uwagę, tak? Warto wziąć to pod uwagę. Tu jest ewidentnie, kochani, ewidentnie przekaz na ten tydzień taki miłosny, że przeszłość rzutuje na życie miłosne strzelczyka i dosyć mocno ciąży. Tak? Również jeśli chodzi o single, to u Was jest takie zablokowanie się, mam wrażenie, na nowe znajomości, bo ciągle, nie wiem, porównujecie z poprzednim partnerem, partnerką, ciągle macie w głowie tą pierwszą swoją miłość, tamte motylki, tamtego partnera, co tam się działo i może jest tak, że ktoś po prostu próbuje jakieś nawyki z poprzedniego związku ciągle wnosić do tych nowych znajomości. No to już jest prawie trójkątna sytuacja, kochani, więc tutaj mam takie uczucie, że strzelczyki, oczywiście to jest dla takich strzelczyków, którzy mają te problemy z przeszłością, jeżeli się trzymacie, zwłaszcza tych takich miłosnych przeszłości, tak, tych takich historii, no to właśnie mam wrażenie, że to Was blokuje, to Was zatrzymuje i to tak sprawia, że Wasze relacje niektóre bywają dosyć niezdrowe lub nowe znajomości, więc warto jakoś to sobie odpuścić, nie? Jakoś przepracować chociaż, przepracować, także strzelczyki, taki tydzień dla Was, no pamiętajcie, pamiętajcie, że przeszłość była, a teraz mamy teraźniejszość i zajmijmy się teraźniejszością. <laughs> Dobrze, zobaczmy, co aniołek. Może aniołek coś podpowie fajnego. Dokonaj wyboru. Strzelczyku, dokonaj właśnie wyboru, czy ty chcesz siedzieć w tej przeszłości i tam sobie po prostu siedzieć i gnuśnieć za przeproszeniem, czy jednak bardziej Cię interesuje teraźniejszość, tudzież przyszłe wydarzenia, które być może mają, być może na pewno mają mnóstwo niespodzianek, bo my nie wiemy, co jest w przyszłości, a tam, gdzie już byliśmy, to już wszystko widzieliśmy. Pamiętajcie, także no, wybór należy do Was, strzelczyki. No, dosyć taki specyficzny przekaz dla Was, ale strzelczyk da sobie radę. Trzymam oczywiście kciuki. Pamiętajcie, puszczamy to, co blokuje i przeszkadza i ciąży w naszym życiu. Także strzelczyki, życzę Wam pięknego, wspaniałego tygodnia i wszystkim oczywiście znakom ognistym pozytywnej energii na cały tydzień. No i co, widzimy się, słyszymy niebawem, a ja się żegnam grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!